Słuchajcie, kochani. Słuchajcie Państwo, okazja, jaka nas tutaj połączyła, nie jest wesoła. Dlatego wybaczcie, że dzisiaj nie będę żartów opowiadać. Naśpiewałem piosenkę, która ma swoją dziwną historię, proszę Państwa. Napisałem ją w stanie wojennym głębokim, na początku 82 roku, niedaleko stąd, w miejscu, gdzie stał krzyż papieski, warszawiacy układali krzyż z kwiatów. Połączone siły Paktu Warszawskiego z tymi kwiatami, z tym krzyżem walczyły w sposób wściekły, nienawistny, oszalały zupełnie. Nie dawali sobie rady z tym krzyżem, z tymi ludźmi. Grodzili ten plac co i rusz, zastawiali. Nie mogli zwalczyć tego krzyża. Proszę Państwa, w najśmielszych snach nie przewidywałem, że w wolnej Polsce, w naszej odzyskanej po latach niepodległości, powtórzy się podobna haniebna sytuacja. Powtórzy się sytuacja, w której władza nie pozwala nam według naszej wrażliwości, według naszego uznania, według naszych miłości układać wieńców z kwiatów, zniczy, krzyża stawiać, bo władzy to przeszkadza w urzędowaniu, tak usłyszałem. Nie mogą w pałacu urzędować, bo im krzyż przeszkadza. Co tu się wyprawia w tym kraju? To jest hańba, jaka nas spotkała. Trzeba o tym pamiętać, że jest coś nienormalnego w tej sytuacji, proszę Państwa. Nie o takiej Polsce marzyliśmy, śpiewając za komuny, że Polska była Polską. To miał być normalny kraj. Może nie za bogaty, może nie za mądry, ale uczciwych ludzi, prawych Polaków, a nie jakiegoś świństwa, które nas otacza tu od rana do wieczora. Dlaczego mamy żyć w takim kłamstwie? Nie pozwalajmy na to. To jest nasz kraj. Także śpiewam tę piosenkę i przypominam, dlatego że ją słyszałem, proszę Państwa, na krakowskim Przedmieściu przez wiele miesięcy. Przychodziłem popatrzeć. Śpiewam ją bez przyjemności, tę piosenkę, bo takich piosenek już w wolnej Polsce nie powinno się śpiewać. A jednak z pewnego przymusu historycznego, żeby Państwu uświadomić, że są duże analogie między tamtą władzą a obecną. Musimy o tym myśleć codziennie, pamiętać i próbować to zmienić, bo jesteśmy silni. I z nami honor i duma polska, a nie byle co.
Wiele polskich kwiatów rozkwitało już pod kasino maków, pąków białych róż, kwiatów co czerwieńsze były niźli krew, w wierszu i w piosence, i w okopów mgle. Ale takie kwiaty, jakie kwitną tu, na warszawskim placu, to prawdziwy cud. Szpicle i armaty stoją przeciw nim, pałki i automaty, tresowane psy, nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. To najdroższe kwiaty, jakie widział świat. Można za nie płacić w celi parę lat. Można stracić zęby za goździki trzy, liczyć krwawe pręgi, długo łykać łzy. Takich drogich kwiatów co dzień świeży stos niosą warszawiacy, kiedy mija noc. Ciemna noc dla tamtych, dla nas jasny dzień. Z nami słońce prawdy, z nimi zdrady cień. Nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. Niepodległe kwiaty, niezniszczalny krzyż. Wróciły do mnie takie wspomnienia z dzieciństwa, kiedy to po ulicach Warszawy chodzili śpiewacy, podwórkowi grajkowie i opisywali sytuację w mieście swoimi słowami. Taką balladę napisałem na te tematy, które nas tutaj, proszę Państwa, na krakowskim Przedmieściu spotkały po 10 kwietnia ubiegłego roku. 10 kwietnia roku 10 Tragedia się stała narodu polskiego. Runął w dół samolot z panem prezydentem na nieludzkiej ziemi, na ziemi przeklętej. Razem ich tam było blisko 100 rodaków, lecieli z wieńcami na groby Polaków, co w katyńskiej ziemi leżą pod brzozami, bo ich zamordował ten bandyta Stalin. Wieńce ustawiono na mszy okazałe, ale delegacja się nie pokazała. Nad Polskę nadciągnął cień żałoby długi. Po Katyniu pierwszym przyszedł Katyń drugi. Kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion, wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna, i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole od Chicago do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Nie jesteśmy bezradni, mamy moc, z nami jest moc. Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Umieli rzucić swój życia los za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i Daj tu nasze miejsce, to nasz kraj.